Cześć wszystkim, ponownie Dawid z NewTech Solutions i dzisiaj pokażę Wam jedną z funkcji, którą możecie znaleźć w wielu operacjach w SprutCAMie. Pokażę Wam, z czym ona się po prostu tutaj je i jak jej używać, w jakich przypadkach może być pomocna. Chodzi tutaj o zaślepianie przerw i ja mam tutaj ten detal, który już mogliście oglądać w innym materiale, ale akurat na nim fajnie tutaj będzie to pokazane. Oczywiście maszyna jest pięcioosiowa. Strategię już mam skonstruowaną. Będę obrabiał te dwa elementy, które świecą się Wam tutaj na zielono. I jak puszczę sobie start, to w tym momencie tak jakby narzędzie porusza się tak, a nie inaczej. Tak jak widzicie tutaj ta niebieska ścieżka, to tak będzie mi się poruszać narzędzie. W moim przekonaniu lepiej by było dla maszyny i dla ścieżki i dla narzędzia, gdyby ta ścieżka tak jakby przechodziła przez tą przerwę. Jeśli się mylę, to fajnie by było, jakby mnie ktoś tutaj poprawił, bo jak wiecie, alfą i omegą nie jestem, wszystkiego też nie wiem. Ale co zrobić, żeby wykonać taką ścieżkę, nie rysując tutaj nic, nie zmieniając modelu i tak dalej? Możemy skorzystać właśnie z tego zaślepiania przerw. Zaznaczamy sobie to. Tutaj mamy sześć milimetrów z tego, co pokazuje pomiar na modelu, więc wpisujemy sobie tutaj sześć. Gdyby to sześć nie pomogło, no to trzeba wpisać więcej, siedem bądź też osiem, ale sześć wystarczy. Gdzie wpisaliśmy sześć i teraz już widzicie, że ta ścieżka po prostu przechodzi przez tą przerwę we wszystkich tych trzech elementach, przez co maszyna ma mniej takich ruchów, mniej wyhamowań i tak dalej. Po prostu bardziej płynnie powinno to gdzieś tam tutaj chodzić, przynajmniej tak mi się wydaje. Jak zrobić to w drugim przypadku? Może, może nie tyle, co zrobić to w drugim przypadku, czyli co zrobić w wypadku, kiedy będziemy mieć przykładowo sytuację taką. Czyli mm, zmieniam tutaj trochę schemat obróbki, czyli dalej chcę obrobić te same elementy, ale tak, zrobimy sobie to morficznie. Pierwszą krzywą i drugą krzywą. Powinno nam to tak wyjść przynajmniej. O proszę, ok. I teraz mamy przypadek taki. Zostawiliśmy tam te sześć milimetrów, ale jak widzicie, o ile tutaj nam ładnie ta ścieżka się zamknęła, no to już tutaj i tutaj nie. Dlaczego? Już Wam mówię dlaczego. Dlatego, że teraz ta ścieżka idzie tutaj tak jakby pionowo, z racji tego, w jaki sposób ją zaznaczyliśmy i w jaki sposób chcemy ją obrabiać, więc tą wartość musimy dużo, dużo, dużo bardziej zwiększyć. Nie wiem, jaki tu jest wymiar, nie jest to istotne, no ale pewnie pięćdziesiąt milimetrów tutaj będzie co najmniej. Jak nie, no to sobie zwiększymy. Daję pięćdziesiąt, o, akurat wystarczyło. No i jak widzicie teraz, mimo tego, że ta ścieżka nie idzie prostopadle, nie idzie pionowo, nie idzie też w poprzek, gdzieś tam pod jakimś kątem ona sobie jest prowadzona, no to i tak, i tak mi zaślepiło te przerwy. Więc w takich wypadkach, jeśli chcecie w taki sposób układać Waszą ścieżkę, to zaślepianie przerw jest idealnym rozwiązaniem i można go tak naprawdę, to zaślepianie przerw można wykorzystać, mówię, w wielu operacjach, bo w wielu operacjach w SprutCAMie ta opcja będzie dla Was dostępna. I jest to troszeczkę inne rozwiązanie niż zaślepianie otworów, które mamy tutaj tak naprawdę opcję wyżej. Z mojej strony to wszystko. Dzięki, do usłyszenia.